Halo, halo, hej, siemano wszystkim liska, z tej strony Hades i witam w kolejnym odcinku z Tycoonów. Moi kochani, witam was bardzo serdecznie. Hospital Tycoon, czyli Tycoon, um, no tak w skrócie taki, taki tam tycoonik, jeśli chodzi właśnie o to, że budujemy swój szpital. Słuchajcie, w ogóle tak, zrobi, zróbmy tak, żeby zupgrade'ować po prostu sobie e, zarabiaczki pieniędzy i one niech tutaj sobie lecą i pójdziemy do naszego kolegi, który... E, pójdziemy sobie do naszego kolegi, który, który... O kurde, ej, tu jest... Ej, w, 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 chwila, dobra, to ja, ja nie chcę. Ło, strzykawko! Dobra, nieważne, idziemy do kolegi, który ma już rozwinięty szpital i, e, i tym samym zakończymy odcinek, bo zobaczymy... E, zobaczymy jak, co się z czym je tutaj i nie będę musiał grać tutaj, iks de. Nie, oczywiście sami zrobimy wszystko. Uuu. Ej, ładnie tutaj. Ej, naprawdę, ej, schowam się tu przed kimś. Haha! A, je, jednak nie, dobra, nieważne, wróćmy, e, wróćmy do naszego obby, powiedzmy tak. Widzę, że e, Kubek, X Kubek już za nami dołączył, więc witam serdecznie. E, mam nadzieję, że tylko nie będzie upierdliwym graczem oczywiście i e, tyle. W ogóle tak długo się zbiera, zbierałem, żeby nagrać to obby, powiem wam, że to jest zgoła mała. Przepraszam, czy to jest jedyny hajs, jaki tutaj e, sobie mogę pozwolić na wydobywanie, tak? Okej, hospital. E, możemy tak, kupować rzeczy. Tylko tak, zacznijmy od, kupi, od kupna, okej. A, ja już nie mam pieniędzy. Czy, przepraszam, czy tutaj się zdobywa jakoś szybciej pieniądze? Czy... Czy tu jest o tyle takie, że mam tylko dwie zarabiaczki tak naprawdę i... O, wi wi widzę, że Kubek jest graczem typu ej, polatam, poprzeszkadzam ci i, i elo. Um, hmm. Naprawdę, to są tylko dwie zarabiaczki. Serio? Czy troszeczkę to jest takie smutne dla mnie, uważam. E, Okej, kupiliśmy wszystkie drzwi i ktoś mi za zawalił furę. Okej, rozumiem. E, pójdźmy na obby, zobaczmy co tutaj obby. Czy za przejście tego obby jest jakaś nagroda? Ej, no teoretycznie jest, widzicie? Okej. Okay. Op, dobra, przejdźmy to obby, zobaczmy, czy to nam będzie generowało hajs. Oczywiście to obby nie należy do najtrudniejszych, więc nie ma co się przejmować. pięćset cashu. Okej, a tam jest tysiąc cashu. Ej, to... Ej, robimy to, robimy, robimy, robimy to, robimy, robimy, robimy to. E, jakiś szybszy sposób na bieganie? Chyba nie.
O nie, dobra, mamy run, dobra, jest. Ma, mamy run, morph. A nie, dobra, nie, nie bawimy się w morfy, by Mega V I P, V I P by Ultra V I P. Nie, to nic nas... Eee, ale wiem, co nas interesuje. Zanim przejdziemy oczywiście tutaj do kolejnego e, obby. Kurde, mogłem e, wziąć ten, chodzenie. E, jeszcze chcę sprawdzić tą trampolinę w sumie. E, run, dobra, szybko, szybko biegniemy. Raz, dwa, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Przy okazji coś rozbudujemy w międzyczasie. E, no, w ogóle słuchajcie, bo wydaje mi się, że to obby może być całkiem ciekawe. E, obby, Boże, teraz mylę tajkuny z obby, słuchajcie, kurde, a. Okej, nieważne, o, to jest super rzecz sobie. O, ale schody kupiłem przynajmniej, nie? To, to, to się liczy, li, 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 liczy się. Okej, tabliczka jakaś, zobaczmy, bo tu widziałem, że tu, tu, tu cash per jump, okej. Aha, czyli jeśli bym zostawił wciśniętą spację, to, e, to, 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 to nawet by się opłacało, okej. Przepraszam, przepraszam, bo, <laughs> przepraszam, bo jesteś trochę wolną osobą. E, nie było tematu? Naprawdę nie było. O, autko. O nie, ktoś, ktoś zablokował tutaj auto, no nie wierzę w to, no. Dobra, nieważne, e, ale właśnie miałem sprawdzić, czy się dostaje e, znowu hajs, czy się dostaje, czy jak przejdę to jeszcze raz, to czy dostanę pięćset hajsu, czy dostanę pięćset cashu i to, to, to chcę zobaczyć. W ogóle ile cashu tutaj trzeba zebrać, nie? Tutaj od groma cashu trzeba mieć. No niestety. Ale zawsze mogę skakać na trampolinie. <laughs> Zawsze mogę skakać na trampolinie i to mi to tam e, da jakieś bonusy. No ja w to nie wierzę. Ja w to nie wierzę, co ja tu robię, wiecie co, to ja pozbieram pieniądze. E, mam fly, mam fly, bo kupiłem sobie V I P a za pięćdziesiąt robuxów, jestem słaby, wiem. E, ale postanowiłem, że sobie kupię, bo czemu by nie. E, dobra, teraz tak, musimy tak pomyśleć o najtańszych rzeczach do kupna. Aha, za piętnaście ty... Nawet za piętnaście tysięcy tutaj coś jest, okej, rozumiem, rozumiem. Super jump, okej, dobra, jasne, fly, a to no, spoko, spoko. O, dzień dobry pani, pani Bo Zosiu, to będzie pani Zosia, która będzie tutaj leczyła pacjenta, raczej dziecko, Boże, co za zło. Co za zło, dobra, i tutaj kupujemy wszystko sobie, kolejną jakby salkę. E, przydałaby się jakaś ściana, bo już nie mamy pieniędzy. E, czy ja mogę to tak oszukać, tak jak mi się wydaje, bo jeśli tak, to, to jestem oszustem i cheaterem i za pięćdziesiąt robuxów niszczę, e, niszczę system. O kurde, nie da się. O nie da się, co za... Ej, co za, co za smutek, nie? Ale tak w sumie, tak w sumie...
Tak w sumie myślałem, że się nie da nic zrobić tutaj, ale jak tak myślę, jak tak myślę, patrzcie, no i teraz musimy jedyne co <clears throat> zrobić, to wlecieć sobie tutaj, e, wziąć sobie flya, wziąć sobie flya, no i na dobrą sprawę jesteśmy w domu już. E, tylko że jakbyśmy jeszcze wyczaili taki motyw, że możemy brać sobie te, te tysiąc cash, cashu, a nie pięćset za każdą, za każdy taki run, to byłoby świetnie w sumie, tak, tak uważam. Nie, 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 nie wiem, czy wy też tak uważacie, ale ej, może, czy to nie jest ten, ten... A, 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 a kurde, a... E, hmm. Okej, to, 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 to widzę, że tylko pięćset cashu tak możemy robić. No ale ej, no kurde, pięćset, pięćset cashu tak robić, a nie robić, no to jest różnica, nie? Bo to strasznie nam przyspiesza rozgryweczkę jakąkolwiek. E, teraz wystarczy nacisnąć sobie znów run i kiedy... A. To je, je, jeszcze lepiej, bo w ogóle... Pff, słuchajcie, to jeszcze lepiej. Mamy teleport tu... Pff, o. Okej, to, to są teleporty. Ej, są teleporty, Boże, a ja nie używałem tych teleportów. Patrzcie, robimy to w ten sposób. Um, robimy to w ten sposób. Teleportujemy się do obby. A tutaj tak podskakujemy i robimy to. Czy uważacie to, że jest to oszustwo? Jak bardzo to jest oszustwo? Bardzo czy nie bardzo? W sensie to jest takie urozmaic... Dobra, to jest oszustwo troszeczkę. Znaczy, wiecie, no nie, ni, nic nie może być oszustwem, jeżeli, e, jeżeli inaczej, jeśli nie jest zabronione, to na pewno jest dozwolone. O, albo autor zapomniał o tym i, i dlatego to jest dozwolone. E, ale nie przejmujmy się tym, bo to, to nie ma, nie, nie ma czym się przejmować, naprawdę. To, to, jest, to jest takie zarabianie pieniędzy. Szkoda, że nie mamy jakiegoś przechodzenia przez ściany może. O, to, to, to byłoby fajne. No, to byłoby całkiem, całkiem zacne, gdybyśmy e, mogli jeszcze... O kurde. A. Mm, mm, hmm. Spadłem z mapy. Spadłem z głupiej mapy. Nie wierzę w to. Ja w to kurde nie wierzę. Okej, to weźmy do V I P-a. E, z V I P-a pójdziemy do Obby, a z Obby pójdziemy do naszego Obby. E, tylko dajmy sobie tu run. O, patrzcie, jesteśmy szybsi nawet. osiem tysięcy tutaj, bardzo fajnie, bardzo zacnie. Mm, tysiąc pięćset za, na recepcję, dwieście pięćdziesiąt na roślinkę, ławka, telewizor. E, o, dzień dobry, panie Andrzejku. O Boże, co, co to jest? To jest jakaś super chirurg e, robot, nie? Czy, czy coś, nie? Kwiatki, takie rzeczy, tutaj e, ba bardzo drogie rzeczy, o kurde.
O kurde, ale to to kupmy. Gdzie, ole, pa, patrzcie, kurde, jak, jak oni mają dobrze, nie? No ja bym powiedział, że ci pacjenci u mnie to jednak mają bardzo dobrze. Mają bardzo dobrze i, i nie ma, nie ma co się sprzeczać z tym. E, po prostu lecimy sobie po kolejne pięćset cashu. Uuu, to wcale nie jest oszustwo. <coughs> Wcale, a wcale e, po prostu używam bugu gry e, i się po prostu za chwilę zobaczymy, jak pozbieram troszeczkę hajsu. Kolejne pieniądze, kolejne pieniądze, mamy pieniądze, kolejne, uuu. Okej. O, kupiliśmy ściany i o, i okej, teraz są ściany, patrzcie, moja własna, mój własny szpital, no kto by się spodziewał. Dzień dobry. Elo, witam. No tutaj oczywiście jakieś exitowe rzeczy kupimy sobie. E, tutaj, o, a tutaj, tutaj są te drogie rzeczy już, nie? Fly, nie, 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 nie. Myślę, że te, e, te, te bronie na razie nie... Jak ich nie potrzebujemy, to ich nie kupujemy. To jest taka podstawowa podstawa, zasada. Mm. E, patrzcie, jest K K F na tym jest. E, e, o. Wow, co? Dzień dobry, dzień dobry, pani siostro. Dzień dobry, siostro. O. Wróćmy tu jednak, jednak tu wróćmy. E, kupujemy tutaj wszystko, co jest nam potrzebne. E, Okej, czyli jeśli chodzi o środek, tak stricte środek, już mamy wszystko kupione. Możemy kupić na przykład niebieski samochód. Za hajs stąd. Możemy kupić czerwony samochód za hajs ze szpitala. Możemy zebrać trzy tysiące dolków. E, jakieś drzewko sobie kupić. Bo czemu by nie? E, garaż dla ambulansu, drzwi ambulansowe. A, przepraszam. Halo, przy, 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 halo, halo. Ja myślałem, że się będzie to otwierało, nie? A tu jednak, a tu jednak taki przykutus, przykutas chciałem powiedzieć, nie wiem czemu. O Boże, co, co za zło. A później sobie uświadamiam, że oglądają mnie dzieci. Dzień dobry. Um, dobra, idziemy sobie od e, Staff Only. Widzicie? No właśnie, tutaj tylko e, możemy sobie kupić... A, nie, nie stać nas. Okej, to jakieś, jakieś tu kamery, bezpieczeństwa, e, jakiś tam specjalny pokój. O, i tutaj... O, i tutaj mogę otworzyć to, spoko. No i czas iść do pracy kolejnej. E, a, a co, co rozumiemy przez kolejną pracę? Rozumiemy przez to, że musimy pójść pozarabiać sobie właśnie na e, obby, na obby, na obby, na obby, na obby. Mm. Tu, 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 tu. Fajnie byłoby, kurde, no te, te tysiąc dol-, dolków jakoś ogarniać, nie? W sensie, no rozumiecie mnie, te tysiąc cashu stąd ogarniać, ale niestety to może być leciutko za trudne, więc ja wracam do farmienia golda.
siedemnaście tysięcy, coś już z tego da się wyklikać. Jakieś małe co nieco. Zobaczmy tutaj, patrzmy oczywiście na najtańsze rzeczy, bo to jest za dziesięć tysięcy i tak dalej. No to oczywiście możemy kupić na samym, na samym końcu, no nie? A co ja tu kupiłem, bo nawet nie wiem. No nieważne, coś tam kupiłem, nie? A tutaj jest op-, open, zamknij, okej. Ambulansu na razie nie kupujemy, ponieważ ambulans to jest to dosyć duży wydatek, bo to jest całe dziesięć tysięcy, a wiadomo, my nie śpimy na pieniądzach, dlatego musimy... Aha, tutaj dwanaście i pół tysiąca, okej, spoko, spoko. Okej, szanuję, szanuję chyba, a, bo tutaj jest ten, bo tutaj jest taki e, samochodzik taki duży, rozumiem. Spadłem. Nie wiem, jak to się stało, ale spadłem. Już wiem, jak się to stało. Bo jest tutaj jakiś upierdliwiec i... A, i tutaj dwadzieścia pięć tysięcy za, e, za helikopter, dwadzieścia pięć tam, dziesięć tam i dwanaście i pół tam. E, więc pograjmy sobie na iPhone'ie w gierkę, bo czemu by nie? E, bo, bo, bo możemy. E, bo, bo, so, bo sobie możemy pograć właśnie w taką giereczkę tam, bo to, to jest taka, wiecie, taka sobie giereczka na iPhone'ie w Robloxie. W ogóle śmieszne, bo to jest gra w grze na dobrą sprawę, e, bo ja bym chciał tamtą gwiazdkę wziąć, nie? O, o, okej, o, o, to, o to dokładnie chodziło. E, to teraz warto byłoby tutaj wskoczyć. E, no i przetrwać sobie tutaj w tym oto miejscu e, do naszej ukochanej... O kurde, na dole jest jedna gwiazdka. O tego się nie spodziewałem. A ty kurde, bobrze ty jeden. Wow, ej, to dobra, to... Tutaj się przez chwilę obawiałem. Ej, nie za szybko, nie za dużo was tutaj. Okej, będą małe problemy, żeby wrócić na górę. A nie, dobra, jednak, a tutaj była gwiazdka. A to, to tam wiecie, a to jednak to był najmniejszy problem. W ogóle zastanawiam się, czy to Roblox mi się rusza, czy mój monitor. I chyba jednak Roblox. Okej, to teraz biegniemy sobie tam, tu przeskakujemy sobie na spokojnie, bierzemy gwiazdeczkę. E, czemu by nie? Teraz takie, wiecie, full skupienie na tej jakże fenomenalnie ciężkiej grze. No pojaw się gwiazdko, gwiazdko moja, błyszcz sobie tutaj. Dobra, mamy, mamy gwiazdeczkę, nie? Kurde, no jakie pełne full skupienie na tej małej gierce. I w sumie jakie, znaczy fajna opcja, nie? Że jest y, gra w grze na dobrą sprawę. Znaczy inaczej, jest gra w grze, która jest w grze. O, bo przypominam, że Ro- Roblox jest jakby... Chociaż nie wiem, jak to interpretować dalej, nie? Oj, padłem, no nie, no nie, no nie, no nie, no nie. Nie zgadzam się, nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to. O co chodzi? Dlaczego to tak się działo? Dzieje? Nie rozumiem. Nie rozumiem dlaczego, ale, ale to może nie muszę rozumieć. Możemy kupić ambulans.
Halo? Halo? Czemu on mi się tak rozsypał? O co chodzi? Nawet nie zdążyłem nim wyjechać na dobrą sprawę, on mi się rozsypał na wstępie, nie? Chwila, chwila, chwila. Mm, teraz tak wykręć, na spokojnie wykręcamy. Dawaj, dawaj, o, wykręciliśmy, uuu. A, mm. Co się z nim stało? Ej, ej, nie podoba mi się to. Bardzo mi się to nie podoba. Ja nie rozumiem, dlaczego tak się stało. Dlaczego się tak stało? Okej, a kup Lamborghini, chociaż ono tu jest. <coughs> To rozumiem, że nie muszę go kupować, bo je mam, tak? I że to, to, to był jest clickbait tylko, nie? A ja już wiem, czemu mi znikło, bo... O, właśnie. Ej, no ja to mam przecież, to lol. Chyba że jestem upośledzony i ja w ogóle mylę auta, nie? Ale to mi się wydaje, że to właśnie e, cały zamysł tego to właśnie jest to. Dobra, dajmy sobie rana. Dajmy sobie run, ile mamy pieniędzy? No jeszcze chwileczkę, troszeczkę, w ogóle widzicie ten helikopter w tej ścianie? To jak, jak ja się dorwę do helikoptera, to tak samo będzie. Patrzcie, wow, zniknąłem. W ogóle taka ciekawostka, jak się stoi tutaj w tym V I P-ie, no nie? I chodzi się co dwie sekundy po tym, e, to się dostaje pięćdziesiąt golda. Obstawiam, że w V I P-ie, tam super V I P-ie i ultra V I P-ie jest to e, na przykład sto i sto pięćdziesiąt na dwie sekundy. Tak mógłbym obstawiać i tak właśnie farmiłem później pieniądze tak naprawdę. Odbijałem się od ściany jak piłeczka e, i jakoś te pieniądze mi szły na konto. Dobra, słuchajcie, za chwileczkę kupujemy sobie helikopter, a jeśli mogę tylko, to sobie zwiększę po prostu szyb-, szybkość zdobycia go, czyli zrobię to w ten sposób, że właśnie zdobyłem pie-, zdobyłem je i zdobyłem te pięćset hajsu, czy nie? O nie, włosy mi się zepsuły. O nie, dobra, ni-, nigdy nie miałem włosów. Boom, headshot! Fuu, niespodzianka! Dobra, a teraz tak na serio, e... Y, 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 musimy kupić helikopter, bo chcę nim bardzo, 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 ale tak bardzo, bardzo, bardzo polatać. Tak bardzo, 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 bardzo polatać nim. Dobra, mamy dwadzieścia pięć tysięcy, Lamborghini olewamy, ponieważ no jak widzę, to tutaj mam już się, więc tak, tak, to, to jeśli się nie mylę oczywiście. E, ale widzę, że tam ktoś już kupił, no to tak... Hmm. E, hmm. Ja rozumiem, że ja mogę być słabym lotnikiem. Rozumiem wiele rzeczy. Ale to, że na sam początek mi się to psuje, to tego, to tego nie jestem w stanie zrozumieć. E, usiądź proszę na miejscu się ten. O, chwila, dobra, patrzcie, patrzcie, Y. E, L level.
E, full speed. Hmm. Nie umiem tym latać. Na bank, znaczy dobra, chwila, chwila, ja to ogarnę. Q, L level, P, e, nie wiem, to jest dwukropek? I coś, coś, ten, coś. Coś, halo! Halo, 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 to coś. Mm. E, mm, mm, Okej, chciałem sobie polatać, nie, nie, nie potrafię, jestem upośledzony, czy, czy coś. Dobra, moi drodzy, słuchajcie, więc to będzie na tyle. Skoczyłem jak magik, tylko że nie z okna, tylko ze szpitala. To będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli wam się spodobał, łapa w górę, komentarz mile widziany, wbicie na G dwa z kodem H D trzy procent zwrotu i na Instagrama, fanpage'a, linki w opisie. Trzymajcie się do kolejnego odcinka, no i cześć!